Medytacja miłości. Ja kocham siebie. Usiądź teraz lub połóż się w wygodnej pozycji, na siedząco lub na leżąco, tak jak Ci wygodniej. Najważniejsze jest to, że po tej medytacji będziesz czuł się rześki, rześka i Twój dzień będzie wspaniały, tak jak sobie tego życzysz. A więc przyjmij teraz tą wygodną pozycję, zamknij oczy i weź głęboki wdech przez nos i wydech przez usta. Bardzo dobrze. I jeszcze raz wdech przez nos i wydech przez usta. A teraz powtórz sobie w myślach następujące stwierdzenia. Dzisiaj jest wspaniały dzień. Cokolwiek zamierzam zrobić, dam sobie z tym radę. Dam sobie radę i wszystko zrobię to z oddaniem, radością i miłością. Ja zasługuję na to, by cieszyć się, naprawdę cieszyć się tym dniem. Każda moja chwila mojego życia jest cenna i ja jestem cenna i ja jestem cenny. Zasługuję na to, by naprawdę cieszyć się tym dniem. Każda chwila jest cenna i ja jestem cenna i ja jestem cenny. Poczuj teraz swoje cudowne ciało i zobacz, jak każda komórka twojego ciała jest szczęśliwa, że żyje. Kontynuując głęboki wdech i wydech, wyobraź sobie, jak białe, złote światło wpływa teraz do twojego ciała z każdym oddechem. To światło jest naładowane pozytywną energią. Jest to energia źródła. Poczuj teraz, jak to światło wpływa do twojego ciała w sposób automatyczny i to twoje ciało jest automatycznie ładowane pozytywną energią w sposób naturalny.
Możesz już poczuć energię i moc w swoim ciele i zauważyć, że każda Twoja komórka jest wypełniona złoto-białym, źródlanym światłem, światłem energii, mocy i miłości. Czyż to nie jest piękne, że żyjesz? Daj sobie dzisiaj pozwolenie, aby naprawdę cieszyć się życiem i po prostu się dobrze czuć. Jesteś absolutnie wyjątkowa. Jesteś wyjątkowy. Jesteś cenna. Jesteś cenny. Ty jesteś całkowicie wyjątkowa i warta miłości, taka jaka jesteś. Ty jesteś całkowicie warty i wyjątkowy, warty miłości takim, jakim jesteś. Zwróć uwagę teraz, jak wszystkie komórki Twojego ciała cieszą się z tego. Cieszą się bardzo, że Ty wiesz, że jesteś warta miłości, jesteś warty miłości za to, jaka jesteś, za to, jaki jesteś. Że jesteś warta, aby być kochana. Jesteś warty, aby być kochanym. Że jesteś wystarczająco dobra, wystarczająco dobry. Jesteś więcej niż wystarczająco dobra, wystarczająco dobry. Twoje ciało składa się z ponad 100 miliardów komórek. Każda z tych komórek jest absolutnie wyjątkowa. Każda z tych komórek jest jedyna w swoim rodzaju i absolutnie doskonała. Taka, jaka jest. Ty jesteś cudem. Ty jesteś cudem. Powtórz teraz swoją mantrę i naładuj wszystkie swoje komórki uznaniem. Jestem warta kochana. Jestem warta kochania. Taką, jaka jestem. Jestem warta miłości za to, kim jestem. Jestem warty miłości za to, jaki jestem. Wyobraź sobie, że wszystkie twoje komórki to słyszą i każda z twoich setek miliardów komórek słucha uważnie i chłonie tą cudowną miłość, tą cudowną energię. Jestem warta miłości za to, kim jestem. Jestem warty miłości za to, kim jestem. Zauważ, jak twoje komórki się cieszą i absorbują to zasłużone uznanie.
Jestem godna miłości. Jestem godzien miłości. A teraz chciałabym Cię zaprosić w małą podróż w Twoją przyszłość. Wyobraź sobie, jak minie ten dzień. Zobacz, jak zaczynasz swój dzień. Wszystko jest tak jak zawsze, tylko z jedną małą różnicą. W swoim wnętrzu wiesz dokładnie, że jesteś godna, że jesteś godzien miłości. Za to, jakim jesteś, jaka jesteś. I słyszysz taki wyraźny głos w swoim wnętrzu. Jestem warta miłości, jestem warty miłości. Nie muszę nic w sobie zmieniać. Jestem w porządku taka, jaka jestem. Jestem w porządku takim, jakim jestem. A teraz wyobraź sobie, jak minie ci pierwsza połowa dnia. Co robisz? Popatrz. Kiedy we wszystkich swoich działaniach wyraźnie wiesz, że jesteś warta miłości, że jesteś warty miłości. Obojętnie co robisz, jesteś kochana, kochany takim, jakim jesteś, taką, jaka jesteś. Jak się przy tym zachowujesz? Zobacz, jaka jest twoja postawa ciała. A jaki jest twój wyraz twarzy? Jak traktujesz siebie, a jak traktujesz innych? A jak minie druga twoja połowa dnia? Każda z twoich komórek jest wypełniona miłością, wdzięcznością. Każda z twoich komórek wie, że jest warta miłości i że nic nie musi w sobie zmieniać, bo jest w porządku taka, jaka jest. A jak mija reszta twojego dnia, co robisz? Jak się czujesz? Jakie widzisz zmiany w twoim dniu dzisiejszym, kiedy doskonale i wyraźnie wiesz, że jesteś godna miłości, że jesteś godny miłości za to, kim jesteś. A teraz wyobraź sobie, że dzieje się tak nie tylko dzisiaj, ale z każdym kolejnym dniem twojego życia, automatycznie, bez konieczności robienia czegokolwiek, wiesz z absolutną pewnością, że jesteś godna miłości, że jesteś wspaniała, absolutnie wspaniała, taka jaka jesteś, że jesteś absolutnie wspaniały takim, jakim jesteś.
Jak rozwija się Twoje życie, kiedy wiesz, że jesteś wystarczająco dobra? Jesteś wystarczająco dobry? Jak rozwija się Twoje życie, kiedy wiesz, że jesteś wspaniała taka, jaka jesteś, że jesteś wspaniały, taki, jaki jesteś, że masz wspaniałe ciało, takie, jakie jest, ze wszystkimi setkami milionów komórek tworzących Twoje ciało, z których wszystkie są cudowne i urocze. Przy obecnym koncie bankowym, w Twoim obecnym środowisku życia, że wszystko, co się wokół Ciebie dzieje, jest wspaniałe i że Ty w środku dokładnie wiesz, że jesteś kochana i wspaniała i warta miłości, taka, jaka jesteś. Zobacz, jak w Twoim życiu wiele rzeczy się wydarza. Pojawiają się nowi wspaniali ludzie. Rzeczy materialne przychodzą i odchodzą. Osiągasz pewne cele, a niektóre z nich ponownie odpuszczasz. Ale zawsze, gdziekolwiek jesteś, w swoim środku wiesz, bez względu na to, co się stanie, jesteś warta miłości. Jesteś warty miłości. Taką, jaka jesteś, takim, jakim jesteś. A teraz wyobraź sobie jakąkolwiek sytuację w swojej przyszłości. Może być to obojętnie sytuacja, jaką sobie wyobrazisz. Po prostu wybierz jedną, jaka przyjdzie ci na myśl. Nie ma znaczenia co i kiedy to nastąpi. Zobacz tą sytuację. Może to być dzisiaj lub za wiele miesięcy. To nie ma znaczenia. Widzisz tą sytuację? Bardzo dobrze. A teraz podróżuj do swojego ciała tam w przyszłości. Zobacz swoje oczy. Co tam widzisz? Co słyszysz? Co czujesz w twoim ciele? Jak się czujesz? A teraz dostrzeż coś magicznego. Zobacz, jak wszystkie twoje 100 milionów komórek, które tworzą twoje ciało. Każda z tych komórek wie, Ze 100-procentową pewnością, że jest warta kochania, warta miłości. Za to, jaka jest. I mając tą wiedzę w sobie, zobacz, jak ta sytuacja rozwija się dalej. Spójrz na świat z myślą, że jesteś kochana taką, jaka jesteś. Że jesteś kochany takim, jakim jesteś. I co się dzieje naokoło ciebie? A teraz przejdźmy o krok dalej. Czy jesteś gotowa? Czy jesteś gotowy? Wyobraź sobie, że wszystkie żyjące istoty, wszyscy ludzie zasługują na dar bezwarunkowej miłości, prawda? I wyobraź sobie, że nie tylko wiesz, że to jest cenne, ale zobacz siebie, jak dzielisz się tą myślą ze wszystkimi innymi żywymi istotami, bez względu na to, kogo lub co spotykasz, czy to jest roślina, czy zwierzę, czy człowiek. Wyślij jemu teraz te wszystkie uzdrawiające myśli. Jesteś warta miłości. Jesteś warty miłości za to, kim jesteś. Po prostu wysyłaj te myśli wszystkim i wszystkiemu. Niech oni poczują tą miłość, którą im wysyłasz. Niektórzy poczują to od razu, na przykład dzieci i zwierzęta. One bardzo uważnie reagują na nasze myśli. Na myśli: jesteś warta miłości. Jesteś warta, aby być kochaną, kochanym. I zobacz teraz, co to robi z twoim otoczeniem. Kiedy ty czujesz, że jesteś warta miłości i wysyłasz te myśli wszystkim innym, że wszyscy jesteśmy wartościowi, tak samo wszyscy jesteśmy warci miłości. Jaki piękny może być świat, jak ten świat naokoło ciebie zmienił się w świat miłości, bajki, radości, lekkości i szczęścia. Jak wszyscy się cieszą. Jak ty się z tym czujesz?
A teraz nadszedł czas, aby wyruszyć w drogę i doświadczyć tych wspaniałych myśli dzisiaj w Twoim codziennym życiu. Poczuj falę uznania przebiegającą przez Twoje ciało od stóp do głowy i z powrotem od głowy do stóp. Zwróć uwagę, jak czujesz się coraz bardziej energiczna, świeża, bardziej rozluźniona, jak Twoje wszystkie komórki cieszą się w tym pięknym świecie. Czujesz, że masz coraz więcej energii i że już się nie możesz doczekać tego wspaniałego dzisiejszego dnia. Dziś ten dzień jest wspaniałym dniem. A teraz policzę od 1 do 5. Jak dojdziemy do 5, to poczujesz się przebudzona, odświeżona, szczęśliwa, z nową energią i radością i lekkością. Raz. Zaczynasz wracać do swojego ciała. 2. Twoje palce poruszają się delikatnie. 3. Twoja orientacja w ciele rozpływa się po całym ciele i wraca ponownie do Twojego ciała. 4. Zaczynasz czuć się przebudzona, ożywiona i wypoczęta. 5. Otwierasz oczy i czujesz falę uznania dla wszystkiego, co widzisz i zaczynasz dzień z energią i radością i nową mocą. Witaj w tym wspaniałym dniu. Życzę Ci wspaniałego dnia i błogosławię Ciebie na ten dzień.